Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w karcie dnia na poniedziałek, 1 lutego 2021 roku. Cudowny dzień, niedziela, godzina 16:12, kiedy nagrywam ten film. Oczywiście Wy go zobaczycie o 17:00. Piękna niedziela, piękne popołudnie niedzielne, słoneczko świeci. Dzień coraz dłuższy, byle do wiosny, kochani. No i co ja tutaj dla nas wszystkich wylosowałam na ten poniedziałek? Zobaczmy, sprawdźmy. Zwyczajność i zrównoważ pracę i życie rodzinne. To wrócimy do tego. To jest ósemka tęcz w tej talii, w talii Osho Zen Tarot i ona mówi o denarach, nie? A tu jest przedstawiona jako zwyczajność. Ja Wam oczywiście przeczytam, co jest napisane, ale pamiętajcie, że ósemka denarów mówi o pracy. Czyli dzień zaczynamy pracą, jakakolwiek by ona nie była. Nawet jeśli, kochani, nie pracujemy zawodowo, to w domu zawsze mamy jakąś pracę do zrobienia, nie? Więc dzień będzie mocno pracowity, będziemy systematyczni, będziemy działać metodycznie, powoli, dochodzić do jakiegoś celu i starać się nabierać doświadczenia poprzez różne sytuacje, które nam jutro się przytrafią. I teraz tak, i teraz przeczytam Wam fragmencik oczywiście z książki dołączonej. Właściwie to może przeczytam Wam wszystko, a co mi tam szkodzi. Ten człowiek idący na łonie natury daje świadectwo, że piękno można znaleźć w prostych, zwyczajnych rzeczach. Tak łatwo przyjmujemy za pewnik ten piękny świat, w którym żyjemy. Sprzątanie domu, pielęgnowanie ogrodu, przygotowanie posiłku. Najbardziej przyjemne zadania stają się uświęcone, gdy wykonujemy je z totalnym zaangażowaniem oraz uczuciem dla nich samych, nie myśląc o uznaniu czy nagrodzie. Nadchodzi czas, gdy takie łatwe, naturalne i zwyczajne podejście do sytuacji da lepsze efekty niż jakikolwiek wysiłek włożony w to, by stać się bystrym, błyskotliwym czy w jakiś inny sposób niezwykłym. Zapomnij o nagłówkach gazet, zdobytych nowych gadżetach czy oślepianiu przyjaciół i znajomych jasnością swej wyjątkowej gwiazdy. Ten szczególny dar, który teraz masz do zaoferowania, najlepiej dawać, przyjmując rzeczy tak po prostu, krok po kroku. Czyli karta też nawołuje do tego, żeby poddać się temu, co nam życie przynosi, nie? I żeby odnaleźć piękno w prostych, zwyczajnych rzeczach, nie? W działaniach nawet. Czasem rzadko i na chwilę stajesz się jednością. Obserwujesz ocean, jego niesamowitą dzikość i nagle zapominasz o swym rozdwojeniu, schizofrenii i odprężasz się.
Przemierzając Himalaje, widzisz dziewiczy śnieg na szczytach gór. Nagle ogarnia cię chłód i nie musisz udawać, bo nie ma tutaj nikogo oprócz ciebie. Stajesz się jednością. Czasem stajesz się jednością, słuchając wspaniałej muzyki. Kiedykolwiek stajesz się jednością, pojawia się wokół ciebie i w tobie pokój, szczęście, błogość. Masz poczucie spełnienia. Nie trzeba wyczekiwać tych chwil. Mogą one stać się częścią twojego życia. Te niezwykłe chwile mogą się stać chwilami zwykłymi. Na tym polega zen. W zwykłym życiu możesz wieść życie niezwykłe. Rąbiąc drewno czy nosząc wodę ze studni, możesz być ze sobą odprężony. Myjąc podłogę, gotując posiłki, piorąc ubrania, możesz być doskonale odprężony, gdyż wszystko polega na tym, byś swe czynności wykonywał totalnie, ciesząc się nimi, znajdując w nich przyjemność. No i właśnie, i widzicie, sami widzicie. Nie tylko robimy coś dla osiągnięcia zysków finansowych jutro, ale i też dla siebie być może, nie? I to, co robimy, dobrze by było w to się zaangażować w pełni, tak? I odnaleźć w tym przyjemność i radość życia. Więc bardzo fajne karty jak na poniedziałek. Rzadkość, nie? Zrównoważ pracę i życie rodzinne. Karta Izis przedstawia. Zaraz znajdę, bo to jest tak. O, mam. Wyciągnąłeś tę kartę, aby przypomniała Ci, że należy zachować równowagę. Możesz to osiągnąć łatwiej, niż Ci się wydaje. Teraz już wiesz, która część Twojego życia nie domaga i być może odczuwasz symptomy wypalenia spowodowane brakiem równowagi. Możesz szybko zmienić swoją energię w pozytywną, poświęcając czas własnym priorytetom. Nawet 30 minut dziennie spędzone w rozsądny sposób poprawi Twój nastrój, morale i motywację. Dodatkowe znaczenie karty. Zabawa jest tym, czego teraz najbardziej potrzebujesz. Sprawdź, czy Twoje potrzeby są dostrzegane. Przekaż pracę innym. Powiedz nie nierealnym wymaganiom czasowym. Bądź uczciwy wobec siebie i utrzymuj zdrowe granice w życiu zawodowym i prywatnym. Poświęć więcej czasu na to, co Ci przynosi radość. Izis, wielka nauczycielka duchowa, pełna poświęcenia żona i matka. Odpowiednio dla Ozyrysa i Horusa. Utożsamiała idealnie zrównoważone życie. Ta czczona bogini egipska stanowi symbol kobiecej siły i mocy. Jeśli ją poprosisz, pomoże Ci znaleźć czas i energię, abyś mógł cieszyć się wszystkimi aspektami życia. Nie? Czyli nie poświęcamy się jutro tylko i wyłącznie jakiejś pracy, ale dzielimy ją też dzielimy swój czas pomiędzy pracę i życie rodzinne i szukamy sobie przyjemności w życiu, nie? Może nawet tak jak ta karta tutaj nam mówi, szukaj przyjemności w pracy, w tym, co robisz na co dzień nawet, nie? W rutynie. Dokładnie. Kochani, wibracja.
No i otóż, co mamy tutaj we wibracji, co mi te karty tu podpowiedziały. Dzień sprzyja, kochani, na pewno pracy, na pewno nauce. Dzień sprzyja również temu, żeby się wykazać, żeby przejąć inicjatywę w pewnych sprawach, żeby pokazać swoje zdolności. Dzień sprzyja też eksperymentom i uczestniczeniu we wszelkiego rodzaju rozmowach, dyskusjach, w komunikacji też dzień będzie tutaj sprzyjał i w negocjacjach wszelkiego rodzaju. Kochani, jakie możemy mieć trudności? Trudności możemy mieć, nie będzie nam się za bardzo chciało. Możemy być leniwi, no tak wprost, nie? Powiem. Możemy mieć też trudności takie, że będziemy za bardzo, zbyt dużo czasu poświęcać opiece nad jakąś osobą, tak? Czy nawet nad dzieckiem. Będziemy nad wyraz na to opiekuńczy. Tak, takie ja mam odczucia. Może też, kochani, tutaj skupimy się za bardzo na materialnej stronie życia, nie? Takie możemy mieć trudności, że będziemy widzieli tylko materialną stronę życia, a nie będziemy widzieli tej duchowej. Przepraszam, musiałam się napić. I teraz, jak sprostać temu wszystkiemu, tak? Jak pokonać te trudności? Ogólnie jak poradzić sobie z tym dniem? Poddać się losowi. Poddać się, kochani, losowi, tak? Wprowadzać z rozwagą w swoje życie plany i pomysły, ale z rozwagą. Tu trzeba się kierować tym, że możemy za chwilę znaleźć się w zupełnie innym cyklu i to, co będziemy robili, co będziemy planowali, ten plan nie pozwoli nam go zrealizować, ten cykl nie pozwoli nam zrealizować tego planu, nie? Kochani, podejmować decyzje zgodnie z naszym sumieniem, zgodnie z tym, co o tym myślimy, co o tym sądzimy, i też zważać uwagę na niebezpieczeństwo panujące, nie? Szukać okazji i nowych możliwości, łapać srokę za ogon, nie? Łapać srokę za ogon. Jak to mówią, lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu, nie? Więc tutaj tego dobrze byłoby się trzymać, ale i też pokazywać swoje talenty, bo dzień temu sprzyja, więc tutaj też jak najbardziej pokazywać swoje talenty i tak jak mówiłam Wam, wprowadzać zmiany w życie z głową, dosłownie, nie? I teraz tak, kochani, co my mamy tam jeszcze? Muszę Wam powiedzieć o Księżycu. Księżyc jest malejący, nie? No bo wiadomo, zbliżamy się do nowiu, który chyba będzie miał miejsce 13 lutego. Nie wiem, ale zaraz Wam powiem, bo ja mam tutaj na laptopiku Już zaraz Wam powiem, kiedy jest nów. Pierwszy, drugi, trzeci, nie. Tu mamy nów, czyli mamy 11. Dokładnie, 11 lutego mamy nów. A pełnię będziemy mieli w sobotę 27 lutego. Kochani, i tak, to jest bardzo dobry czas na to, żeby przejść na dietę, nie? Bo spada nam apetyt i możemy stracić na wadze. Księżyc malejący, tracimy, nie? Tracimy coś. Księżyc coś traci, nie? Więc my też tracimy. To nam może sprzyjać. Kochani, dobry czas na operacje medyczne, wszelkiego rodzaju zabiegi chirurgiczne, kosmetyczne, dobry czas na farbowanie włosów, nie na podcinanie, na farbowanie, na zadbanie o to, żeby ten kolor na włosach też dobry będzie czas na farbowanie, dlatego że kolor na włosach może się utrzymywać dłużej niż zwykle. Ponadto nie jest to odpowiedni czas na żadne szczepienie, tak przynajmniej mam tutaj napisane, ale to jest bardzo dobry czas na to, żeby się pozbyć w domu przy robieniu porządków bezużytecznych przedmiotów i uporządkować swoje szafki. Czyli na przykład nawet przedmiotami mogą być nasze bluzki lub sukienki, których od 20 lat nie nosiłam, a stwierdziłam, a może się jeszcze przyda. Nie, nie przyda się. Jeżeli przez 20 lat ich nie założyłaś, to w kolejnych 20 również tego nie zrobisz. To jest taka zasada minimalizmu też, nie? Którą między innymi zaczęłam wyznawać od pewnego czasu. Kochani, i tak będę się trzymała, bo rzeczywiście potem tego jest tyle, a nie wiadomo z czego skorzystać, nie? Nadmiar też nie jest wskazany. Jak to przysłowie mówi, co i za dużo, to i świnia nie pożre, nie? Co ja dzisiaj w ogóle tak przysłowiami rzucam, ale mam dobry humor. W każdym razie, kochani, chciałam Wam powiedzieć jeszcze dodatkowo, że dziękuję Wam za wszystkie komentarze, subskrypcje, lajki. Dodatkowo do tego dodam, że jutro będzie rozwiązanie konkursu i podam imiona, nazwiska, pseudonimy, czy tam cokolwiek będzie, jak to tam macie, wszystkich osób, które brały udział w tym konkursie, nie? I które wykazały się tym, że codziennie pisały jakiś komentarz, też jakaś tam dyskusja mogła się odbyć, nie? Do różnych tam filmów, które zostały przeze mnie wstawione na kanał. I kochani, rozwiązanie będzie drugiego. Rozwiązanie będzie drugiego, więc poczekacie jeszcze trochę i no, pracujmy jutro, nie? Pracujmy, ale podejdźmy do pracy nie na zasadzie obowiązku, tylko na zasadzie tego, że ma ona mi sprawić przyjemność, bo ona ma mi przynieść coś w życiu, nie? Ta praca. Tak jutro do tego, kochani, podejdźmy. Dziękuję Wam za wszystko, życzę Wam udanej niedzieli, wieczoru niedzielnego. Ja idę oglądać film.
I zapraszam Was oczywiście, kochani, do czytań dla wszystkich znaków zodiaku. Nie dla wszystkich, bo jeszcze został mi Skorpion, Strzelec i Koziorożec. Wagę dziś jeszcze wstawię na kanał, więc bardzo Was przepraszam za opóźnienia, ale niestety no, ten ostatni tydzień był dla mnie bardzo, bardzo ciężki i nie wiem, czy Wam wspominałam, ale znów będę się przeprowadzać, więc tak trochę niefajnie, prawda? Bo zimno tutaj, minus 16 u nas w każdym razie. I co ja mówiłam, bo ja się tak zapętlam, kochani, gadam od rzeczy. Przechodzę do sedna. Życzę Wam wspaniałego poniedziałku, udanej reszty niedzieli. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!